Podczas Kongresu Wodoru miałem przyjemność uczestniczyć w debacie Zeroemisyjna Polska, dlaczego nie wodór? I odpowiedź na to pytanie bardzo zależy od sektora. Ja próbowałem udowodnić na podstawie raportu Forum Energii, który został niedawno opublikowany, że sektor przemysłowy jest tym miejscem, które jako pierwsze będzie potrzebowało właśnie wodoru. I teraz przez to, że Polska znajduje się w obszarze, który nie jest przesadnie bogaty w źródła fotowoltaiczne czy wiatrowe, już mówię o potencjale, to koszt zielonego wodoru będzie na tyle wysoki, że prawdopodobnie i tak będzie konieczność na samą zastąpienie szarego wodoru trzeba będzie zielony wodór czy jego pochodne importować. I teraz z tego powodu nie będziemy mieli nadmiaru, który możemy zagospodarować na rzecz innych sektorów. Trzeba zacząć priorytetyzować i pierwszym z tych właśnie priorytetów jest przemysł, a w przemyśle tam, gdzie w tej chwili wodór jest zużywany, wodór emisyjny, czyli branża chemiczna, branża rafineryjna.